Na to.
Odnośnie ostatniej akcji dronowej z upływem czasu pojawiają się coraz nowe, ciekawe wątpliwości. Jak podaje Sky News, holenderski samolot cysterna wleciał do Polski, zanim drony wleciały w przestrzeń powietrzną naszego kraju. Pierwszy dron miał przekroczyć granicę polsko-ukraińską około godziny 1:50. Airbus A330 wystartował z Eindhoven 2 godziny wcześniej, bo już o 23:45. Po przylocie nad Polskę rozpoczął krążenie nad Lublinem i oczekiwał ponad godzinę, aż pierwszy bezpilotowiec przekroczy granicę. Pytanie, jak to możliwe, by użycie tego samolotu cysterny wyprzedziło napad dronów o kilka godzin, bo trzeba było jeszcze ten lot zorganizować i przygotować samolot. O rakiecie w Przewodowie też na początku twierdzono, że była to rosyjska rakieta, a później okazało się, że wystrzelili ją Ukraińcy. W świetle tego, co niedawno mówił Andrzej Duda, była to ukraińska próba wciągnięcia Polski do wojny. Jesteśmy za wzmacnianiem zdolności obronnych Wojska Polskiego. Ostatnie wydarzenia wskazują, że Wojsko Polskie nie ma kompletnie systemu obrony przeciwdronowej. Potrzebuje go natychmiast. Zachowajmy spokój, nie podżegajmy do wojny.
Dzwonił do pana prezydent Zełenski. Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta?
Dzwonił. Można tak powiedzieć.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
Ale nie odebrał tego pan jako próbę wciągnięcia Polski do wojny? Przez przywódcę Ukrainy?
Odebrałem. Odebrałem.
I co pan mu powiedział?
Nic.
Niedawno ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Bodnar wyraził oczekiwanie, że w polskich szkołach język ukraiński będzie nauczany jako język obcy. Stwierdził, jesteśmy za socjalizacją i integracją, ale jasne, że jesteśmy przeciw asymilacji. Nie chcą się asymilować, ale z pieniędzy polskiego podatnika chcą korzystać.
A dlaczego prezydent Zełenski, dlaczego władze Ukrainy nie przeprosiły za Przewodów? Dlaczego torpedowały śledztwo polskiej prokuratury, nie pomagając, nie udzielając tak zwanej pomocy prawnej?
To proszę o to zapytać Wołodymyra Zełenskiego i proszę o to zapytać władze Ukrainy.
A jak pan myśli? Jak pan myśli? Dlaczego?
Bo taką mają strategię wojenną.
Ta strategia wojenna to jest w taki sposób traktowanie kogoś, kto im bardzo pomógł?
Proszę o to zapytać Wołodymyra Zełenskiego i władze Ukrainy. Ja mogę powiedzieć tylko tak. Ja się dziwię.
Dziwi się pan